Zmienia. U nas bodaj rekordowy to był rok dwa tysiące czwarty, kiedy mieliśmy ich ponad pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa tysiące par. Ehm, teraz jest pewnie ciut niżej. I teraz tak, czy w Polsce trzeba chronić bociana? Biorąc pod uwagę jego ilość, jego występowanie.
No niby nie.
No niby nie, dokładnie. No to teraz mamy, dlaczego podałam kasus bociana? Dlatego, że mamy Wielką Brytanię, gdzie w ubiegłym roku po raz pierwszy chyba od kilkudziesięciu, jeżeli nie od stu pięćdziesięciu lat urodziło się pierwsze, e, e, pierwsze bociany młode.
Mhm.
Tam nigdzie ich, tam przez wiele lat ich nie było, po, przez, przez to, że to jest teren mocno zurbanizowany, z, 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 zindustrializowany, a one potrzebują no, takiego naturalnego bardziej rolnictwa i naturalnej przyrody, e, dosłownie naturalnego rolnictwa, a są takie miejsca bodajże w Grecji, gdzie do bocianów się strzela. Czyli co? Anglicy chcieliby chronić, no bo ich mają tylko przelatujące, mówię, cud świata, prawda, cud natury, że im się tam um, jakaś para zaczęła gniazdować i się urodziły młode. Polska ma tego bardzo dużo z kolei, a gdzieś indziej strzelają. Dlatego stworzono sieć, która jest siecią ogólnoeuropejską. My sobie możemy mieć swoje własne parki narodowe ze swoimi własnymi zasadami. E, mamy parki znaczy narodowe łączone poniekąd, albo raczej takie sąsied, sąsiedzkie, typu damy, dajmy na to Pienap i Pieniński Park Narodowy, prawda, po dwóch stronach granicy. Możemy sobie sami chronić, natomiast chodzi o to, żeby stworzyć wspólną sieć, czyli to, co nam się wydaje, że u nas nie, nie wymaga ochrony, gdzie indziej jest krytycznie zagrożone, więc chodzi o to, żeby to wspólnie po prostu chronić na obszarze całej Europy. Po to stworzono Naturę dwa tysiące.